Nauczanie domowe, 25 grudnia. Księga proroka Izajasza, rozdział 52, wersety od 7 do 10. O jak są pełne wdzięku na górach nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Głos. Twoi strażnicy podnoszą głos, razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. Zabrzmijcie radosnym śpiewem wszystkie ruiny Jeruzalem, bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem. Pan obnażył już swe ramię święte na oczach wszystkich narodów i wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie naszego Boga. Trochę to wygląda tak, jakby Bóg urządził konkurs piękności w plenerze, bo słyszymy, że to dzieje się na górach, ale kryterium w tym konkursie piękności jest szybkość przemieszczania się, szybkość poruszania. Sama droga jest tutaj bardzo istotnym elementem. Zatem ten Boży wybieg to ścieżka, po której przenosi się wiadomość. I można powiedzieć, że te najlepsze, najpiękniejsze anielskie nogi są tak szybkie, że ich właściwie nie widać. Aniołowie są zwiastunami dobrej nowiny. Aniołowie dotarli z tą wiadomością do prostych, zwykłych ludzi. I te anielskie nogi są najcudowniejsze, bo one niosą tę właśnie dobrą nowinę. Ale też widzimy, że Izajasz jest bardzo realistyczny. Teraz potrzebuje Bóg twoich nóg. To twoje nogi mają być najpiękniejsze, czyli najszybsze, czyli anielskie. To twoje nogi mają nieść dobrą nowinę. To twoje nogi występują w tym konkursie, bo tą drogą, tym wybiegiem jest odległość między tobą a tymi, którzy będą słuchać ciebie. Być może ta droga na pierwszy rzut oka jest niewielka w przestrzeni, bo być może tymi słuchającymi tej radosnej nowiny są twoi krewni, bliscy, twoja rodzina, więc przestrzeń nie jest duża, ale chodzi o to, żeby ją szybko przebyć. Chodzi o to, żeby nie zwlekać. Chodzi o to, żeby te nogi naprawdę były w ruchu.
Bo wtedy są wdzięczne, wtedy są piękne, wtedy są wspaniałe, kiedy niosą dobrą nowinę, kiedy niosą Ciebie gotowego do tego, aby powiedzieć, zwiastować tę nowinę. I trzy wymiary tej nowiny się tutaj pojawiają. Najpierw to jest ktoś, kto ogłasza pokój. W święta chcemy, żeby był pokój. W święta chcemy, żeby pokój panował w naszym domu. Ale uwaga, mamy się tego nauczyć, że ten pokój, ta zgoda ma panować zawsze. My mamy być zwiastunami tej dobrej nowiny, że jest możliwa zgoda, że jest możliwe porozumienie, że jest możliwe zrozumienie siebie nawzajem. Druga wiadomość, którą niosą anielskie nogi, to jest zwiastowanie szczęścia. Bóg jest szczęściem człowieka. Człowiek sam, jeżeli będzie biegał, jeżeli będzie zabiegał, jeżeli będzie pracował, jeżeli będzie się zapracowywał, nie osiągnie szczęścia. Bóg jest szczęściem człowieka i to jest ta dobra nowina. Bóg, który przychodzi, który jest dla człowieka, jest dostępny, ponieważ zdecydował się na to, aby przyjść do każdego z nas. I trzeci element to jest obwieszczanie zbawienia. Mowa o Jezusie jest czymś oczywistym dla wierzących. Mówienie o Zbawicielu jest czymś naturalnym, ponieważ On nam przynosi to, co jest nam konieczne, potrzebne, ponieważ na Nim się opieramy, ponieważ to On jest centrum wszechświata i centrum mojego życia. Trudno, żeby o Nim nie rozmawiać, zwłaszcza w Jego narodziny. Ale powiedzmy do końca, chodzi o to, żeby przyjście Zbawiciela nie było owiane taką tajemnicą, że właściwie nikt już nic nie wie i nikt o tym nie mówi. Na co dzień też mamy być tymi, którzy niosą tę nowinę o Zbawicielu, który przyszedł właśnie do tej codzienności, przyszedł właśnie do tych ludzkich słabości, dlatego nazywa się Zbawicielem. Nie przyszedł do uporządkowanego świata, idealnej rodziny i wspaniałego państwa. On przyszedł do nas, do tych, którzy potrzebują zmiany, potrzebują wybawienia. I dlatego tak ważne jest przyniesienie tej nowiny. I już ostatnie zdanie. Śpiew, radość, okrzyki możliwe są dlatego, że byli tacy, którzy widzieli na własne oczy powrót Pana na Syjon.
Chodzi o świadków. Jeżeli masz zanieść nowinę i ma ona przekonać tych, których mówisz, musisz być świadkiem. Musisz być świadkiem powrotu Pana do swojej własności, do twojego serca, bo ono jest Jego własnością. To ty jesteś zaproszony do tego konkursu. Ty jako świadek, który biegnie z dobrą nowiną. Zawsze wygrywasz, jeżeli jesteś świadkiem i jeżeli biegniesz. Niech ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.